Siema, drodzy widzowie, z tej strony Przemek Raper. Chcę was poinformować, że dzisiaj wlatuje piosenka o godzinie 17:10. A jaka to piosenka, drodzy widzowie, to sami się dowiecie. No, wiem, że na miniaturce jest znak zapytania, ale sami się, drodzy widzowie, dowiecie. Niespodzianka dla was, niespodzianka dla pewnej osoby, drodzy widzowie. Więc nienawidzę tych aut, ale dobra. Więc, drodzy widzowie, niespodzianka dla pewnej osoby. A wy, zapraszam was, drodzy widzowie. Zapraszam. No i co? Nie zapomnijcie strzelić łapkę w górę, suba, no i elo, drodzy widzowie. Chcę wam powiedzieć, że powracam do nagrywania na kanale Przemek Raper, ale wakacje będą zajebiste, zajebiste piosenki raczej, ale to sami się, drodzy widzowie, dowiecie. Jakby co, są pisane teksty i są tworzone własne bity, więc, drodzy widzowie, na razie. Miłego dnia i żeby wam nic się nie stało, drodzy widzowie. Życzę wam tego ja. Elo.